Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Underground dwa. Moi drodzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie było ostatnio pięć tych wyścigów. Co się pojawiają jeszcze? Mhm, mhm. Dobrze. E, w takim razie nie ma czasu na gadanie. Lecimy, czyścimy wyścigi i na, samo, na sam koniec zostawiamy sobie cudowne outrany. Dobrze. E, powiem wam, że trochę y, smutny jestem, bo e, pierwszy odcinek, powiedzmy, z nową jakością wyszedł bardzo spóźniony. Na szczęście tego samego dnia, więc jakby daily trwa. Ale no mówię, zawsze staram się celować w tą osiemnastą. No ale jakoś tak nie wiem, tego dnia YouTube nie chciał współpracować i nie chciał mi um, wyrzucić tego filmu po prostu. No nie mam zielonego pojęcia czemu. Czy to faktycznie były problemy z YouTube'em, czy ja coś nie tak zrobiłem, ale raczej no co, ja za każdym razem tak samo uploaduję film, więc zwalmy na YouTube'a. Zwalmy na YouTube'a, będzie, będzie dobrze. <clears throat> No, także teraz lecimy. Pierwszy z czterech torów, dwa okrążenia. Aż się boję, jak długie to będą okrążenia. Skoro są tylko dwa. Co tu się wyrabia już na dzień dobry? Halo! No co jest? O, ale fajny ten, fajny widok. Jak tak dwa samochody skaczą. Czy co? No ja widzę, że oni tutaj nie odpuszczają. My tutaj też nie możemy dać sobie w kaszę dmuchać. To już jest końcówka gry. Więc wiecie, liczy się tylko zwycięstwo. No zresztą jak w każdym wyścigu. Od samego początku. O, się pięknie oparliśmy. Wąchaj moje spaliny. Pachołku. Jak ty masz na imię? Ja chcę poznać twoje imię. Lawrence. Lawrence. To Jennifer Lawrence? Ta z Igrzysk, Igrzysk Śmierci? No ona nie była w tamtych czasach za młoda, żeby samochód prowadzić? W sumie to nawet nie wiem, ile ona ma lat. No ale na pewno jest starsza ode mnie. No. Ee... Tak jak mówiłem. Jedziemy, jedziemy, a mety jak nie widać, tak nie widać. Ni widu, ni słychu.
No ale tak powiedzmy kroczek po kroczku i się odsuwamy od tych naszych rywali. Ale teraz oczywiście musiałem skiepścić zakręt. Także już nas podgonili. Okej. Czy jesteśmy w stanie coś zyskać na takich ostrych zakrętach? Zobaczmy. Sekunda dwadzieścia dwa na wyjściu z prostej. Hmm, mało. Mało. Za ostro, za ostro wziąłem zakręt, powinien większym łukiem. Aj nie, jak tak? To tylko ja mogę się zmieścić w takie coś. No naprawdę. Rety, przecież jak to by było ostatnie okrążenie, już bym był ugotowany. Patrzcie, jak mnie chciał zepchnąć tutaj, no. Pierun jeden. Rany, jakie długie są te okrążenia. O, już widać metę, na szczęście. Przypomina mi to ten nieszczęsny drift hammerem. Bo tutaj też gdzieś była w tych okolicach meta. Znowu go nie widziałem. Ja muszę się trzymać prawej strony autentycznie. Okej. Z której strony go tutaj machnąć? <laughs> Mam się trzymać prawej strony? Idealnie. Cały czas przyklejony do lewej. Oj, mistrzu, mistrzu, ty to umiesz. O, blisko są. Czuję ich oddech. Albo spaliny. Nie, no spaliny to oni czują moje. Pięknie. Trochę się boję używać nitro. Lepiej, żeby zostało, tak wiecie, na czarną godzinę. Później, jeżeli by mnie znowu wyprzedzili, bo jakąś głupotę odwalę, jak zawsze. No ale chyba nie będzie aż tak źle, co? Dobra, raz, raz, raz. Nie pamiętam, jaki był czas poprzedniego okrążenia. Pamiętam tylko tyle, że muszę uważać na zakręcie w prawo, żeby mnie nie wyniosło znowu w lewo w ten taki zakamarek. Nie wiem, jak to nazwać. To nawet nie był zjazd. Pewnie wiecie, o co mi chodzi. To, co powiedziałem, że tylko ja potrafię w takie miejsca wjeżdżać.
No to chyba tutaj gdzieś było. Nie, też nie? Hmm. Tu też nie. Teraz będę filował, żeby, żeby w to miejsce nie wpaść. Dobra, to pamiętam, że to był dosyć ostry zakręt, więc może to być ten następny. Aha. Tak, dokładnie tutaj. No to elegancko, fajnie, ominęliśmy to. Tylko tutaj też trzeba uważać, bo tutaj też można wyrżnąć, tak jak mnie chciał zepchnąć. Lorenz pewnie. Okej, nitro naładowane do pełna, w gotowości na tą prostą ostatnią. Tam sobie... O, panie. Dobra, dobra. Dawajcie tego zakrętasa. Jadę po chodniku, kurczę, to przynajmniej się do nikogo nie wpakuje. Ładnie. Ładnie się udało. Zaskoczyło, pyknęliśmy. dwa tysiące. W sumie te pieniążki to nam tak nie bardzo potrzebne.
Super Street is here and looking for winners.
Okładka do Super Street. Gdzie to jest? Czemu tak daleko? Dobra, jedziemy najpierw wyścig, bo nie chcę specjalnie jechać do, po okładkę, żeby potem zawracać i jechać po, e, do wyścigu, który mamy tutaj pod nosem praktycznie.
Make sure you nab the checkered flag.
Fantastycznie, fantastycznie. Co byśmy tutaj mogli... Hmm, hmm, hmm. Tuningowo raczej nic. Tuningowo raczej nic. No mówię. Chcę się pozbyć jak najszybciej tych torów, bo nie cierpię. Tory to jest zło tego świata. To jest śmieszne, bo to jest jakby tak podstawowy wyścig, tak? W każdym praktycznie, w każdej grze. Ale one są tak nudne. Nie wiem, jakoś tak... No ni parzą, ni ziębią, no. Nie wiem, dajcie znać, czy wy lubicie tory, ale... Dam sobie obciąć trochę bardziej małe paznokieć u ręki, ale tak, żeby krew nie leciała. <laughs> Tylko żeby szczypało. Że raczej nie ma kogoś, kto uwielbia tory. Ten w ogóle typ, jak tam śmignie. Przyklejony do asfaltu. No, a mnie oczywiście wynosi na zderzak tej taksówy. Idealnie. Oj, rany, rany. Dobra. On pojechał tamtędy, my sobie mykniemy z tej strony. No nie, no nie, no nie, znowu się pomyliłem.
Za każdym razem ja robię ten sam błąd w tym miejscu. Nic się nie nauczyłem. Rany, byś podniósł ten znak drogowy, a nie chuliganie jeden. Chrolla! To sobie ładnie tutaj ją musiałeś odpicować, skoro na praktycznie podstawowym samochodzie tak ciśniesz. No w sumie on jedzie na golfie, więc to nic lepiej. Haha, spanikował. O ty! Używasz w ogóle hamulca? W tym pierdku? Niech cię... Oj, bo jakbym wpadł w poślizg, to bym się bardzo poirytował na ciebie. Coś czuję, że moja ręka zagrałaby jakieś pieśni na twoim lusterku. W porządeczku. Krótsze okrążenie niż w poprzednim wyścigu, <laughs> ale ich jest trzy. Ich są trzy, trzy okrążenia. Rany, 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 rany. Mus-, muszę się postarać, bo zaraz przyjedzie ten w golfie z oponami z klejem. I jak mnie tutaj myknie raz, dwa. Dobrze, pojedźmy teraz skrótem. Ja się postaram nie dać ciała, tak jak ostatnio. Czyli tutaj lecimy, o właśnie, tu tą szparę. Dobrze, dobrze, fajnie to wyszło. Mhm, nie jest źle. Wow. Wow, tyle powiem. Było blisko, było blisko. Autentycznie, jak widzę e, na drodze te ograniczenia prędkości do trzydziestu pięciu mil na godzinę, to chciałbym się przełączyć na milę, żeby zobaczyć, jak bardzo przekraczam. No bo mila lądowa ma chyba jeden przecinek cztery kilometra na godzinę, ale znawcą nie jestem. A więc powiedzmy, że tą wartość trzeba by było podzielić przez jeden przecinek cztery. Oj, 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 ta trudna matematyka, żeby to w głowie zrobić. No na pewno trzydzieści, aktualnie trzydzieści pięć mil na godzinę przekraczamy i to znacznie. W porządeczku. Zbliżamy się powoli do końca drugiego okrążenia. Jeszcze tylko ta, tutaj ta szykana pod tymi drogami. Nie, nigdy tego nie lubiłem miejsca, nie wiem czemu, jakoś tak takie mokre, nie wiem, wilgotne. Taka melina mi się tam kojarzyła zawsze, nie, nie, nie mam pojęcia czemu, ale tak, tak akurat, tak, tak mi się wydawało, no i koniec, no, no po prostu.
Dawaj, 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 bo to jest ostatnie okrążenie, a tu gościu w golfie i przyklejone opony. Nie. Nie cierpię, jak ja zawsze muszę takie coś odwalić na ostatnim okrążeniu, się tylko denerwować niepotrzebnie. No, już mnie wyprzedza. Dobrze, że mam nitra. I to w takiej ilości, dobra. Chomikujemy, chomikujemy. Tu w prawo, tu w lewo, cyk. Elegancko, pewnie się zdziwił. Co? Skąd on się tu wziął? Chomikujemy, chomikujemy. Dobra, chociaż troszkę pyrknę, bo to jest jakaś taka fajna prosta, żeby uciec im troszeczkę. Wow, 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 wow. Ale... Chyba mu tam delikatnie zadrapałem ten zderzaczek, kurczę, bo ja nie wierzę, że ja tam przemknąłem bez niczego. Nerwowo, nerwowo jest. Cały czas patrzę na minimapkę, a to się lubi ze mnie, na mnie zemścić, bo jak się zapatrzę, to o, nagle mi ktoś wyjedzie, a ja mu jeb. Pocałunek miłości dwóch zderzaków. Ruch uliczny też mógłby być zaznaczony na minimapce, to bym był bardzo wdzięczny. Dobra, no ten Adam. O kurczę, najpierw Wojtek, teraz Adam. Czy jest jakiś polski Adam, który pracuje, pracował w tym? W E A? Chciałem powiedzieć w Undergroundzie. <laughs> Nad Undergroundem ewentualnie, a nie w Undergroundzie. Dobra, dobra. Żeby tu nic nie wyskoczyło. No to śmigamy. Pełna moc. Ale jeszcze cały pasek nitro został. O, rany, rany. Zapomniałem. Zapomniałem włączyć. Nienawidzę tego. Uh, na szczęście zaliczyło nam ten wyścig. O, jak dobrze, jak dobrze. Mamo mia. Um, tak, no to pociśnijmy raz, dwa tą imprezę specjalną, zwaną przeze mnie okładką czasopisma. No bo autko wygląda zacnie moim zdaniem. Już nic więcej raczej tam się zrobić nie da z nim. Czekajcie, gdzie ja mam jechać? Tu do góry? Co to za skróty w ogóle? Rany. Oj, znowu się zapatrzałem na minimapkę. Ona tak jakoś śmiesznie wystaje. Tam przy tym filtrze. Nachodzi na ten filtr.
Dobra, proszę, tylko niedaleko. czterdzieści pięć sekund, to gdzieś tutaj. Ulala. Aj! Chciałem zawrócić. <laughs> Jak on wyleciał w ogóle w kosmos. Przecież tam to wszyscy są kaput. Mam nadzieję, że nie przewoził dużej liczby osób. Dobra, szybko, szybko. Te pędy. Tu pewnie będziemy musieli nawrotę zrobić, jak zawsze. Tak czy nie? Nie, jedziemy dalej prosto, okej. Oj, to tu zakręcę sek. Ty mnie nie strasz, nie gub mi tu sygnału, chłopie. Ja bez ciebie nie dojadę. Dobra. I wjeżdżamy. Tym, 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 tym. Ładnie. No i od razu mamy tutaj pod noskiem wyścig torowy. O, to jest drak! Schował się skubany, bierzemy go. Bierzemy. Przynajmniej jakieś urozmaicenie będzie. Aha, perfekt. Aj, za szybko. Jocie. Czy mi się tylko wydaje, czy na dragu on jakoś tak szybko zużywa to nitro? Jak on ciężko skręca w ogóle? Ile tych... No nie mogłem skręcić już. Ja cię, jak on szybko... Ile on miał na budziku? A wcześniej. Nie wiem, czy ja muszę... Się normalnie boję przyspieszać, moi drodzy. Tu są takie chore prędkości. Dobra, dawaj, dawaj w bok. Teraz tą, nie wiem, nie wiem, no hamuj. Kurczę, no jak ja mam to, to zrobić? Chyba muszę przyhamować, no bo nie dam rady inaczej. Albo inną stroną, nie wiem. Spróbuję zjechać na prawo na maksymalnie. Zobaczymy, jak tam będzie. Za wcześnie znowu, świetnie. Dobra, trzymajmy się tej prawej strony. Aha, oj. Nie, co jest grane? Co jest grane? Co tu się dzieje, ludzie drodzy? Ile ja pruję? Aha, dobra, teraz już mi ten... Już mi trochę z, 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 stracił prędkość. O, tak to powiem. Wow, ale emocje były przy tym dragu, naprawdę. Co tam? Nowe pojazdy w salonie samochodowym i jeszcze coś? Co oni jeszcze odblokowali?
Później przy okazji tam wjedziemy, zobaczymy, ale to będzie raczej w następnym odcinku, bo ten, ten wyścig zapowiada się, że będzie ostatni. Aha, chciałem się zapytać, jak ja mam tam wjechać? To już wiem. Ile okrążeń, ile okrążeń, to jest ważne. Będzie pięć. No, na szczęście trzy. Specjalnie powiedziałem pięć, żeby nie było pięciu, wiecie. Psychologiczna gra. Okej, jak trzy, to prawdopodobnie... Dobra, przynajmniej będzie, będziemy ich gonić. Oj, oj, gdzie ja pojechałem? Totalnie nie wiem, gdzie jadę. Teraz będzie jakaś zwrota. Wow! Ej, nawet nieźle wyszło. Nie, ty, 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 ty. Przestań. Rany. Co tu się dzieje, moi drodzy? No sensacja na po prostu. Sensacja za sensacją. O, ale dobrze ten zakręt wjechał teraz. Ty tu też nieźle. Co tu się stało? Wow. Chciałem się zapytać, gdzie teraz mam jechać. Ja nie wiedziałem, że to jest tunel. No tak. Za długo było za dobrze. Za długo. Trzeba było w coś przydzwonić. Oj, rany, rany. Drugie okrążenie. Teraz powinno być troszkę lepiej. Wyobraźcie sobie zobaczyć coś takiego na drodze. Jak sobie jedziecie spokojnie samochodzikiem, a tu nagle wam wyskakuje taki wariat. Ra. Ja nie wiem, co ja bym zrobił. Ja bym miał pełne porty chyba. Mm, nie za ciekawą drogę chyba wybrałem. No. Bardzo mnie spowolniła. Co z tego, że tutaj wyjeżdżam na wprost? Jak oni tutaj już są zaraz za mną, więc... Ne. Taka średnia. Mam nadzieję, że mu trochę przypaliłem zderzak tym ogniem z, z rury wydechowej. Da, no tutaj tędy po tym, po tym drewienku. To spoko. U, dobrze się nie zatrzymałem tam.
Nice, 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 nice. Lecim, lecim. Bo już zaraz będzie meta. I ostatnie finałowe okrążenie, którego zawsze boję się <laughs> najbardziej ze wszystkich. Wiadomo. Pyk. Już się bałem, że ktoś tam będzie stał. Dobra, ostatnio mi się tam podobało, więc jedziemy tędy. Tą, tą drogę znam, więc tu wiem, że to jest o, zawijasek, zakrętasek. No i musi się tutaj pojawiać, no. Uła. Pełne dwa paski. No tak, ja tutaj takie drifty robię, że to się raz dwa naładowało. Ups. No. Dawajcie. Trzy sekundy to nie jest duża przewaga. Oni to potrafią zniwelować, wiecie, w, mo- w moment. Moment. Trzy mrugnięcia, oni są za nami. To jest fajna, prosta droga. Trzeba wykorzystać. Te pół tak strategicznie zostawimy. Aj, jej, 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 jej. Strategicznie zostawimy w razie W. Ajejku, dobra. Zerujemy i meta. Oj, można odsapnąć. dwa tysiące. No ładnie, ładnie poczyszczone. Co nam... O, pojawiły się już cztery łącznie U R L. Dwa, trzy tory i jeden Street X. Czyżby dwa odcinki i miało się to zakończyć? Zobaczymy, zobaczymy. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się ciepło. Na razie.